Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę.
O jebana, na duchu chodzili.
Dobrze przemyślcie ataki. jeden. Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Kto cię zabił?
Y, Boty. A nie miałam aptek, więc
Zamknąć okno?
jeden, uwaga, zastrzelanie do
Fuck you.
mieli łatwo.
Plecy.
operatorów grozi list gończy.
Easy.
Easy.
Don't cry. Don't cry. Easy, easy.
A na czym będzie?
Jestem na górze, strzelajcie co możecie.
Dostał.
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi
Wiem.
Ma kawy zbite.
list gończy.
Chodzi. On już killer.
Ultra jeden, zabijanie... Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy. Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem. Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej. Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Zbyt często eliminacje prowadzą do listu gończego.
Chodzi, biegnie tu.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone.
Na B S P poleciał jeden.
Zbyt często eliminacje prowadzą do listu gończego.
Tutaj, Pablito przed nami, przed nami, za drzwiami.
Możliwe zagrożenie, tutaj.
Okej.
Drugie drzwi, drugie.
Ruszam tutaj.
Jest, dobra.
Wchodzi do ciebie z pompką.
Taki rejon.
Możliwe zagrożenie tutaj.
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
No może tak być.
Mam go.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Ale wybiegł. W dwójkę.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie.
No dobra. Brawo.
To nie był ostatni.
Na dachu jest, nad tobą.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
U mnie, na mnie jest dwóch.
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Tam jest ktoś. Ktoś snajpi.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
Ty, co tam jest u ciebie? Panie kolego?
Nie wiem, no graczy tutaj słyszałem, no to, to zabiłem.
I nic nie mówi?
Słyszałem, to zrobiłem.
Nie schodź do Polski.
Kurwa, plecy.
Ohoho! Ale żeś go jedno ładnie.
No ale plecy, no. Ach, niestety.
Wrogi B S P aktywny. Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Zbyt często eliminacje prowadzą do listu gończego. Ultra jeden, ostrożnie. Widzimy oddział niedaleko twojej pozycji.
Oj, z P M A rzeczywiście dobrze na daleko strzelają.
Ultra jeden, sojusznik padł.
Chyba jakieś jaja, że on mnie w oczy trafił.
Ultra jeden, średnie zagrożenie w tym sektorze. Ultra jeden, uwaga za...
Strzelaj tam, strzelaj.
Ultra jeden, zabijanie operatorów. Ultra jeden, zabijanie operatorów.
Ty karambol wchodzisz?
Jest, są już, karambol jest. Zajebiście, pięknie, chłopaki.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy. Wykrywamy wrogich operatorów.
Od lewej spróbuj, bo oni snajperkami celują.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Zbyt często eliminacje prowadzą do listu gończego.
Jest jeszcze jeden.
Ultra jeden, ostrożnie. W pobliżu znajduje się oddział wrogich operatorów. Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
A.
Sojuszniczy nalot w sektorze. Ultra jeden, zabijanie operatorów wy...
Dobra, nie ma Polaków. Brawo, pa, killer jakich robi. Brawo, killer.
B S P ma mało paliwa. Wrogi dron z bombą aktywny. Nadciąga nasz ostrzał moździerzowy. Ultra jeden, zabijanie operatorów
Uuu, killer.
No, dobra, się
wyznaczy nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie ataki.
Dwóch na dole.
Ultra jeden, zabójstwo.
Dobijemy, zabij go tylko.
Eliminacje prowadzą do listu gończego.
Dobra, brawo.
Jest.
Ultra jeden, zabijanie...
Leci kolejny. Na lewo.
Wykrywamy wzmożoną ak...
B S P ma mało paliwa. Wrac.
Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec szturmowy wroga.
Echo trzy jeden. Lokalizuję cel.
Ujawniają wasze pozycje.
Operatorzy w okolicy proszą o wsparcie. Ultra jeden, uwaga, zastrzela...
Tak, już bombą działa.
Dron z bombą gotowy do detonacji.
Jeden koło mnie był. Drugi leci, widzisz?
Cel nietrafiony.
O!
Ultra jeden. Ultra jeden, uwaga, za...
Kontakt! Wróg! Mam tu łupy! Walą do mnie!
Ultra jeden, zabijanie...
Kurwa, jebane samochody.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę.
Mam ci!
Akcji.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone.
Wróg skasowany.
Zbyt częste eliminacje prowadzą do niczego.
Podpucha. Nie ma ich tu.
Trafiliście!
Ultra jeden, sojusznik dwa, Ultra jeden, sojusznik padł.
Teraz dopiero.
Ale kurwa.
Jesteście pod ostrzałem.
No.
Ultra jeden, sojusznik, Ultra jeden, sojusznik padł.
Nie.
Jesteście pod ostrzałem. Ultra jeden, zabijanie operatorów
Trup!
Jeszcze nie wstanę.
wyznacza nagrodę.
Jeszcze jeden koło mnie jest.
Już po gościu.
Za blisko.
Ultra jeden, Ultra jeden, uwaga, za... Ultra jeden, zabijanie operatorów. Bądźcie czujni.
Granat ogłuszający!
O kurde.
Wrogi B S P w sektorze. Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie ataki.
Ultra jeden średnie zagrożenie w tym sektorze.
Go, go, one player, go. Left side, right side, right side, right side. Nice. Nice, nice, very nice.
Mam cię!